Cześć, cześć, i dzisiaj e, pokażę wam, jak puszczam filmiki na YouTube. E, no i e, zasubskrybuj ten kanał oraz daj łapeczkę w górę oraz napisz mi komentarz, to ja dam ci, przypnę ci serduszko. No i pozdrawiam w następnym odcinku, na razie nikt nie napisał. No, no w sumie nikt mi nie napisał, dlatego że jeszcze odcinka nie puściłam. No i y, puszczamy odcinek. Tak, wchodzimy w YouTube. Klikamy tu, prześlij film. No i wybieracie sam to sobie. No i tutaj będzie tytuł gramy w Stumble Guys. Okej. No i klikamy dalej. Na przykład nieprzeznaczony dla dzieci, żeby były komentarze, prześlij film. No i już jest. Zobacz film. No i tutaj musimy sobie pobrać taką aplikację, pobrać Ty Studios. Wchodzimy. Tutaj mam to, no i tutaj klikam i tutaj nauczyłam się włączyć komentarze, widzowie. I zapisz. No i już. No i widzimy się jutro. Pa, pa!